Zbigniew Herbert, wilki. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Pozostał po nich w kopnym śniegu żółtawy mocz i ten ślad wilczy. Szybciej niż w plecy strzał zdradziecki trafiła sercem ściwa rozpacz. Pili samogą, jedli nędzę. Tak się starali losom sprostać. Już nie zostanie agronomem ciemny, a świt księgowym, Marusia matką, Grom poetą. Posiwia śnieg ich młode głowy. Nie opłakała ich elektra, nie pogrzebała Antygona. I będą tak przez całą wieczność w głębokim śniegu wiecznie konać. Przegrali dom swój w białym Boże. Kędy zawiewa sypki śnieg. Nie nam żałować, gryzi piórkom i gładzić ich zmierzwioną sierść. Ponieważ żyli prawem wilka, historia o nich głucho milczy. Został na zawsze, w dobrym śniegu, żółtawy mocz, i ten trop wilczy.